Hej, hej! Nagrywamy szybko, ponieważ jestem bardzo głodna. To jest dziś mój obiad, a mianowicie pasta z awokado, którą widzimy już tutaj na kanapce z dodatkiem świeżych warzyw <clears throat> oraz tutaj w tym małym półmisku. Jak ja robię swoją pastę z awokado? Gdzieś tam pewnie kiedyś znalazłam przepis i nie wiem, co zapamiętałam, to zapamiętałam. Robię po swojemu. Ja użyłam, od razu powiem, to jest raczej porcja dla jednej osoby. Dla dwóch osób myślę, że raczej powinny być dwa awokado. Więc tak, ja dla siebie użyłam jedno awokado. Najpierw składniki, tak? Jedno awokado, dwa jajka, ale można użyć jedno. Majonez, jaki macie, akurat ja użyłam light, około jedna, tak do jednej łyżki myślę. Odrobina soku z cytryny, sól, pieprz, szczypiorek, pokrojony, tak, szczypiorek. I jeżeli chodzi tutaj o dodatki, to jeszcze ja sobie użyłam tutaj pomidor na wierzch i zielony ogórek i sałata rzymska. Mam nadzieję, że nic nie pominęłam, ale chyba nie. Więc jak zrobić taką sałatkę? Bardzo prosto, no nawet nie potrzeba mieć tak naprawdę blendera. Jeżeli ktoś ma, to ułatwi. Natomiast tak, ja najpierw sobie kroję w taką drobniejszą kostkę awokado. Ono nie powinno być, wiecie, jeszcze ciemne w środku, ale no, żeby było trochę bardziej miękkie, żeby łatwiej było je po prostu zrobić. Później ja sobie je po prostu widelcem, tak wiecie, smashed, tak zmiażdżyłam w większej miseczce. Następnie dodaję pokrojone w kostkę jajka. Następnie odrobinę tam drobno posiekanego szczypiorku, sól, pieprz, można dodać sobie czarnuszki, ja dodaję po prostu, bo jest zdrowa. No i majonez, tak odrobinę majonezu. Dietetycy powiedzieliby light, no ja też używam light albo wegański, wegański jest tańszy.
I to wszystko mieszam ze sobą i już tak naprawdę jest gotowe. Możemy sobie dołożyć, zrobić to na przykład jako po prostu pastę do kanapki, więc smarujemy sobie bułkę czy chleb taką pastą i na wierzch możemy dodać sałaty, świeżego ogórka, pomidora. Jeszcze powiem Wam, jak na przykład czasami nie mam szczypiorku, to dodaję sobie zamiast niego drobno posiekaną paprykę i też bardzo, bardzo fajnie to smakuje. No i tak, to jest dzisiaj mój obiad, do tego rozgrzewająca herbata. I dzisiaj <laughs> będę jadła to. Nie chciało mi się już dzisiaj gotować, natomiast wczoraj tak się najadłam słodyczy. Słuchajcie, przyszło mi do głowy takie określenie, że ja się tak porwałam na słodycze, jakby, nie wiem, jak trabant, który by chciał przekraczać granice po prostu prędkość światła, więc dzisiaj mój żołądek odpoczywa i będę sobie jadła takie jedzonko. Dietetyk powiedziałby dobrze, zdrowe, smacznego. No to smacznego.